Plebiscyt bagien ideologii. Najgorsze gry 2024. Pan od wielkich odpowiedzi w swym geniuszu zrobił nam podsumowanie najgorszego gówna z zeszłego roku. Złoto. Ja jestem bardzo ciekawa, co tu będzie. Pewnie Concord.
Plebiscyt Gunwa 2024! Panie i panowie, jeżeli ja umieszczam na ostatnim, szóstym miejscu, czyli na najmniej najgorszym miejscu, coś od Blizzarda, to możecie się spodziewać, że dalsza część tej listy będzie pożogą.
Let's go!
Tak jest, a to dlatego, że w tym roku dostaliśmy takie kombo od istot przesiąkniętych ideologią, ubopustką i zwyczajnym lenistwem oraz brakiem jakichkolwiek kompetencji w dziedzinie developmentu gier komputerowych, że tę listę zaledwie otwiera dzieło Cyrkzarda, które
O Jezu, Krzyniu. Oj tak. Ale powiem wam, że myślę, że ciężko było w tym roku zrobić to. Myślę, że było bardzo dużo kandydatów.
samo w sobie jest nieśmieszną karykaturą ich dawnych produkcji. Przed państwem miejsce ostatnie, Bablo 4, Wazon Nienawiści. Ale to nie jest gra, tylko dodatek, tak nie można. Shut up! To mój kanał i jak będę chciał tutaj umieścić Muzeum Lotnictwa, to umieszczę poradnik hodowcy psychodelicznych paproci w piwnicy bez światła. Wazon Nienawiści to najgorsza gra, czy tam jej część w historii Cyrkzarda.
Tak. Mocno.
Wazon nabiera wszystko, co najbardziej męczące ze znienawidzonej, porzuconej przez większość dawnych fanów, którzy nie
Naprawdę, naprawdę mocna konkurencja była na to pierwsze miejsce. Aż jestem ciekawa, co tam dał.
mają syndromu blizzardowskiego czwórki, długie, nudne, bezsensowne, puste, miałkie dialogi, postacie, które nas nie obchodzą, historię, która nas nie obchodzi, zbyt łatwy poziom łatwości, bo to nawet nie zasługuje na określenie poziom trudności, za dużo lutu, brak Diablo i Mefista w grze o Diablo i Mefiście, okrojone buildy, których praktycznie nie ma, bo jest kilka ścieżek do obrania i tyle, bieganie nie wiadomo po co, słuchając nie wiadomo kogo, nuda, nuda i jeszcze raz nuda do kwantowej potęgi.
<laughs> Boże.
Wazon bierze cały ten radioaktywny syfilis, przelewa w siebie i każe graczom żłopać ten ocet i nie zadawać pytań. A reklamuje to wszystko typem, który rzekomo lata po puszczy z jaguarami, ale ma idealnie wygrumowany zarost, tatuaże z henny i kartonowy hełm, przy którym mój cosplay Golluma to mistrzostwo kostiumografii, a przecież nie mam nic oprócz głupiego ryja.
O Jezu! Jezu, to było tak złe. Historia o sile przyjaźni w grze o napierdalaniu demonów. Co mogło pójść nie tak? Co mogło pójść nie tak? Jeśli chodzi o ten live action, to było tak gówniane. Oni zrobili tak zajebisty cinematic po to, żeby zepsuć to później kolejną zapowiedzią, którą zrobili w formie live action. No ja p***le.
Siła przyjaźni, tak.
Piąte. Dustborn. W tym arcydziele postępowości poznajemy losy ekipy queerów, czyli ludzi, których najistotniejszą cechą osobowości, powodem do dumy, pychy, rozpowiadania o tym wszem i wobec i bazowania na tym
Nie znam tego. Czemu to wygląda jak Road? To totalnie graficznie i vibe'em daje Road, no oprócz tego robota, nie? Ogólnie, co byście dali na pierwszym miejscu? Albo chociaż w pierwszej trójce. Ja w pierwszej trójce myślę, że ze względu na upadek dałabym Concorda. Ale właśnie tutaj mam problem taki, że nie wiem, czy to wliczyć w to. Nie wiem, jaka ta gra była, nie? W sensie wiem z tego, co się dowiedzieliśmy, ale ja w to nie grałam. Drugą zastanawiam się, w sensie kolejność, nie w tej kolejności, nie? Bo szczerze mówiąc nie wiem, co bym dała jako pierwsze. Concord, Veilguard, Skull and Bones też by pasowało i to bardzo by pasowało. No jakby nam wyszedł Assassinek w tym roku, to byśmy może też go umieścili, ale jeszcze nie wiemy, co tam będzie. <gasps>
95% swojej egzystencji jest fakt, że nie są heteroseksualni. Pozostałe procenty mózgów poświęcają na walkę z całą resztą świata za pomocą słów. Śpiewają, że są m.in. przyszłością gatunku ludzkiego.
To jest ta gra!
Wszyscy inni natomiast zginą, przepadną, ich czas minie, przeminie, sayonara, ciao bambino.
Outlawsy.
Brzmi nieźle? Brzmi jak coś, w co chcielibyście zagrać? Nie? Może dlatego, że nie należycie do grupy reprezentowanych. Jak jednak wskazują dane ze Steama, liczba graczy Dustborna jest równa liczbie reprezentantów bobsleja z Namibii.
Boże.
No tak, nie za wielu.
To było złe.
Cringe zawarty w Dustbornie można by skoncentrować w jednym miejscu i otworzyć portal do tęczowych piekieł. Ale dziś przywołajmy tylko jednego demona. Jak wspomnieliśmy, w Dustborn się walczy słowem. By wzmocnić nasze umiejętności walki, możemy zdobyć dodatkowe talenty, takie jak bully, czyli zmuszanie ludzi do zrobienia tego, czego nie chcą zrobić i doprowadzenia ich do stanu emocjonalnego, w którym będą się czuli źle wobec siebie samych. Normalizowanie, czyli zdolność do wpływania na wrogów w taki sposób, by uważali oni, że nasze zachowania i uczucia są normalne. No biorąc pod uwagę całą tą ideologię
Ja pierdolę, jakim cudem ci ludzie nie widzą, że to, co tu zrobili, to jest po prostu kurwa złe.
emocjonalnego, w którym będą się czuli źle wobec siebie samych.
Ja nie grałam, Krzyniu, nie kojarzę nawet.
Normalizowanie, czyli zdolność do wpływania na wrogów w taki sposób, by uważali oni, że nasze zachowania i uczucia są normalne.
Ja nie wierzę.
No biorąc pod uwagę całą tą ideologię i jej założenia, może być trudno. Czy cancel, czyli umiejętność izolowania ludzi od ich przyjaciół. Bardzo użyteczne w bitwie. I wierzcie mi, że to jest szczyt góry lodowej cringe'u i idiotyzmów zawartych w tej żałosnej próbie forsowania psychopatycznych wzorów umysłowych poprzez medium gier.
Miejsce czwarte. Dragon Age The Veilguard lub inaczej Failguard, bo najnowszy Dragon
What the fuck? Ej, mi się to w głowie nie mieści. Nie mieści mi się to w głowie. Jak można w ogóle... Ja się trochę boję, co będzie na pierwszym miejscu. Ja nie słyszałam aż takich rzeczy o tej grze. Słyszałam, że ona tam pierdoli o nienawiści do kogoś tam w piosence i to jest wszystko, co ja wiedziałam.
Age jest tak odklejonym od rzeczywistości cieniem dawnej serii, że stał się memem. Ludzie śmieją się z tej produkcji, ale prawda jest taka, że jak się jej przyjrzeć tak dobitniej, to Genderguard jest tak mentalnie poskręcany, że to jest aż niepokojące. Gra wydana w
No nie mieści mi się w głowie, że można coś takiego odwalić w grze i być człowiekiem i uznawać te zachowania za normalne, a nie psychopatyczne. To ja nie wiem, to są ludzie niebezpieczni.
18, czyli według twórców przeznaczona dla ludzi powyżej 18 roku życia, co potwierdzają nawiązania do seksualności, biseksualności, homoseksualności,
Ja nie wiem. Do wszystkiego. 6 lat temu się pilnowało dzieciaki, żeby nie pali papierosów na osiedlu, a dzisiaj trzeba pilnować dzieciaka, żeby nie grał w takie twory. Ej, naprawdę, jak ja bym zobaczyła, jakby moje hipotetyczne dziecko grało w coś takiego, nie wiem, to moje dziecko przeszłoby wtedy taką edukację, żeby tylko nie miało to na niego złego wpływu. Naprawdę. Nie wiem, po prostu ja bym była przerażona. Jakby grało, żeby się pośmiać i albo, to wiecie, to dzieci sobie z różnych rzeczy bekę robią. Więc jakby to było, żeby się pośmiać, no to jeszcze gdzieś tam bym wybaczyła, ale na pewno wylądowałby u psychologa, żeby wyjaśnić, że to nie jest dobre zachowanie. Ale ogólnie to moim zdaniem powinni ściągnąć tą grę pod, nawet powiem pretekstem, ale no to nawet nie potrzeba pretekstu. Pod pretekstem szkodliwych treści.
niebinarności i tak dalej w trakcie fabuły. No właśnie, fabuły. Genderguard jest skonstruowany w taki sposób, by gracz mógł wczuć się w historię. Nasza postać występuje w wielu przerwnikach filmowych.
W filmach tak robili.
Są wybory fabularne, kompanii i tak dalej. Wszystko pięknie, ale jest jeden problem. Wybory to iluzja, cała historia, występujące w niej postacie, interakcje między nimi, sposób zachowania bohaterów i tak dalej.
Mhm. Darmowe szlugi.
Pomijając ostentacyjne kwestie seksualności, wszystko jest jawnie dostosowane do poziomu nie ludzi dorosłych, lecz osoby między 10 a 14 rokiem życia. Pod kątem mentalnym płci żeńskiej i nawet pomimo młodego wieku niezbyt wymagającej i dość naiwnej. Infantylizm wycieka z ekranu i spływa nam glutami przedszkolnych smarków po klawiaturze.
Jest PG-18.
Historia jest banalna, przedstawiana w sposób wyjaśniający.
No tak.
Postacie są płytkie, nie potrafią nawiązywać żadnych głębszych relacji. Odznaczają się disneyowskimi żarcikami mającymi imitować czarny humor w wersji dla dzieci. Ciągle są zakłopotani, niezdecydowani lub ślepo pewni swego. Świat jest liniowy, a zagadki w nim stworzone tak, że jestem pewien, że jakaś bardziej ogarnięta małpa, gdyby ją nauczyć korzystania z pada, byłaby w stanie je rozwiązać.
<laughs>
Serio, to nie jest wyolbrzymianie. Gameplay jest powtarzalny do bólu,
I ja myślę, że każda małpa byłaby w stanie nauczyć się zagrać na padzie.
a ogólna stylistyka jest na poziomie bajek dla młodszych dziewczynek. Wszystko to sumuje się na obraz abstrakcyjnej, ideologicznej, neonowej dyskoteki, na którą przychodzą kurtyzany w miniówkach eksponujących 90% zadu, ale trzeba mieć czapkę.
Trochę tak.
Młodzieńcy żądni szaleństwa, ale za barem polewają tylko Actimel. Starsi dżentelmeni szukający towarzystwa młodszych dam, ale wolno im patrzeć tylko na ich hologramy. A wszystko to przy muzyce Wodeckiego i Podsiadły.
<laughs> Krzyniu.
Z dark roomami, w których na środku stoją stoliki do warcabów. I palarnią, w której nie wolno palić, bo uruchamia się alarm. A ochroniarze nikogo nie chronią, bo są pacyfistami i mają fobię społeczną, więc unikają tłumu. Kumacie?
Tak to działa.
Veilguard jest jedną wielką paranoją. Podium miejsca trzeciego Star Wars
O! Też o tym mówiliśmy, że będzie. Mówiliśmy. Jeżeli możemy powiedzieć coś pozytywnego o roku 2024, to właśnie to, że nauczyło nas, żeby nie czytać opinii recenzentów. W sensie, ja mam mieszane uczucia co do mojego roku 2024. Bo był ciężki i fajny zarazem. I nie wiem, chyba mogę stwierdzić, że miałam dobry rok, skoro to się jakoś tak zrównoważyło, nie? Się nigdy tak jakoś nie podsumowuję roku, bo to wiecie, co się dzieje, różne rzeczy, na które nie mamy w ogóle wpływu i tak dalej, ale no tak... Antwoman.
Star Wars Outlaws. <laughs> Outlaws! W tej zbrodni przeciw ludzkości kalającej, oblepiające wnętrze czaszki resztki masy mózgowej, jaka jeszcze w nas została, przemierzamy galaktykę w skórze nowej, disneyowsko-kanonicznej, gwiezdnowojennej postaci Kay Vess.
Chciałabyś mieć 77?
Lecz to nie jest galaktyka, jaką znamy z dawnych filmów, książek czy seriali o Gwiezdnych Wojnach. To jest nowa, postępowa galaktyka wybaczenia i miłości. Gdyż nawet jeżeli poważnie zaszkodzimy jakiemuś przestępczemu syndykatowi, to wystarczy, że dostarczymy tam komuś paczkę z InPostu, czy też ukradniemy coś tam i już wszystko jest nam przebaczone i nie mamy się co martwić.
Boże, Charlie.
O tak, system reputacji w Outlaws to kompletny absurd. Na szczęście z kradzieżą nie ma problemu, bo możemy się skradać w krzakach, w których stajemy się niewidzialni.
Dziwię się, że w ogóle jest.
A jak trzeba kogoś zdjąć, to jak przystało na współczesną uberfeminę, walimy z gołej piąchy po hełmie i typ na miejscu zjeżdża do imperialnej Walhali. Niestety są inne problemy, takie jak to, że nasza bohaterka dysponuje ilorazem inteligencji na poziomie niesporczaka.
No, należy się trzecie miejsce. Oj tak. No, myślałam, że ona nie dysponuje ilorazem inteligencji, ale jednak coś tam jej dali. Może ma iloczyn, a może ma iloczyn.
Więc gdy wejdzie w posiadanie takiego karabinu, to niestety musi go porzucić, gdy konieczne jest wleść po drabinie. Ze ścigacza nie potrafi zeskoczyć w locie, ani z niego strzelać. W ogóle niewiele potrafi, jak cała ta gra, która jest po prostu smutna. Jak Kay, oficjalnie druga, najmniej charyzmatyczna postać w uniwersum Gwiezdnych Wojen.
Złoto.
Przebijają tylko ten ziomo. Znów mamy banalną fabułę, postacie, które gadają jak jakieś boty, znów nudne, otwarte światy, w których nie ma nic ciekawego i zadania typu idź tam, szukaj tego i nie strać przy tym resztek rozumu, bo musisz umieć zapłacić za dodatkową misję z Jabbą.
1,75 m. O, wiem, Druchboru, wiem.
Ogólnie po raz kolejny wykorzystanie franczyzy Gwiezdnych Wojen, bez której Rancor z kulawą głową by na ten ściek nie spojrzał. A propos wykorzystania franczyzy, pamiętacie Netflixowy serial Wieśmakopodobny?
Smutne. Ugh!
Na pewno. To dobrze, bo dochodzimy do czołówki tego wielmożnego zestawienia.
Please no.
Miejsce drugie na podium szaleństwa, głupoty, ignorancji,
Dawaj. Co będzie drugie? Co może być drugie? No ja albo Concord, chociaż czuję, że to będzie pierwsze, chociaż nie wiem. Ale drugie. Co tam jeszcze zostało? Concord pierwszy. Ej, jeszcze Starfield jest! Rzeczywiście. A, 2023. Możemy trafić, że będzie jeszcze Concord i Skull and Bones, bo szczerze mówiąc nic jeszcze mi nie przychodzi do głowy. W sensie tu chodzi chyba o słabe gry. Ogólnie. To nie są ideologiczne słabe gry, tylko słabe gry. Akurat tak się złożyło, że ostatnie miejsca miały akurat takie gry. Wiesz, o co chodzi? To jest ogólnie gówno gry z 2024.
identyfikujący się jako palacz w kotłowni idącego na dno statku, palacz, który dokłada nie węgiel, lecz hajs, sos, kwit, many.
Skull and Bones. W sumie...
Przed
Oj, chyba spoilerowałam.
państwem Anohnight Awakening. O tej karykaturze fenomenu popkultury i show biznesu, którą powinno się spalić, zasypać wapnem i eksterminować z historii na
A co to za gówno? Ej, ja kojarzę to. Kojarzę ten tytuł. Tylko nie wiem, gdzie mi dzwoni.
kronik Akaszy i wszelkich innych manuskryptów, jakie mogą po nas pozostać dla kosmitów, którzy będą kiedyś mieli z nas bekę, badając to postapokaliptyczne pustkowie, słyszeliście tylko dlatego, że morda głównej bohaterki tegoż dzieła jest wirtualnie wypluta na podstawie oblicza aktorki Ani
Mhm. Co to za gówno? Czemu to wygląda tak tragicznie? Ta aktorka tak nie wygląda. Dosłownie to, co powiedział. Wysrany. Jak można zrobić tak coś źle? Ta aktorka tak nie wygląda. To jest ładna kobieta. A to jest jakaś karykatura.
Szalotry, grającej rolę Yennefer w Netflixodzminie. Nie wiem, co brał ten, kto wymyślił cały
Co tu się dzieje z tą kitą?
ten koncept, ale cytując jednego z moich widzów, który zwrócił się do mnie po obejrzeniu jednego z moich bardziej kontrowersyjnych filmów, bierz pół, chłopie. Anohnight Awakening? <laughs> Anohnight Awakening to gra tak zła, tak beznadziejna, niedopracowana, błaha, nudna, durna, pusta, monotonna i nieciekawa, że przekracza ona granicę gry tak złej, że można z niej mieć bekę i grać w nią dla jaj, i wchodzi na teren gry tak złej, że na tym terenie jedyne, co nas czeka, to negatywne w najlepszym
Tak wygląda. A, twarz przed przemianą. <laughs> Co? <laughs> Dobre to było. 285 graczy w piku na Steamie to miało? Ja pierdolę. Ja nie... Jak można tak leniwo grę zrobić? To są tylko przebitki, które on nam pokazuje i to już widać, w jaki sposób była robiona ta gra. Ja współczuję tej aktorce, bo ona tak nie wygląda. Jak ja bym została wzięta do gry jako główna postać, powiedziała, postać będzie robiona na twoje podobieństwo, że to będziesz ty, wiecie, poprzyczepiają mi te gówna wszystkie. I postać by wyglądała tak, to myślę, że zobaczylibyśmy się na terapii, na samoakceptacji, <laughs> bo to jest... Ona tak nie wygląda! Ludzie! Jakiś zajebisty problem z twarzami i to się ciągle sprawdza. Nie potrafią zrobić twarzy, nie potrafią zrobić animacji twarzy. Ja nie wiem.
razie nuda i frustracja. W gorszym chęć wymierzenia samemu sobie masochistycznej kary w postaci własnoręcznego upieczenia sernika bez sera, składającego się z samych rodzynków i zjedzenia całego blatu w ramach pokuty za idiotyczną decyzję wydania na to ścierwo pieniędzy.
250 zł.
Ale słuchajcie tego, bo sama gra to nie jest najlepsze w tym wszystkim. Pomimo tego, że ten tytuł został olany całkowicie przez środowisko graczy i zapomniany zaraz po tym, jak wypełzł z poronionych umysłów swych twórców na światło dzienne, marnując nielicznym chętnym prąd i zużywając piksele na monitorze, ktoś w Bandai Namco postanowił, że to będzie świetny pomysł, żeby wbić na pełnej w to uniwersum, więc stworzyli komiks, podcast, trylogię nowel i teraz panato, mini serial internetowy.
Ciepłym moczym. <laughs> O, jaki moonwalk. Uuu, panie!
Tak jest. Udostępnioną za darmo na YouTubie, składającą się z 7 odcinków kinematograficzną apopleksję, która ma średnio na odcinek około 800 wyświetleń. Cofam to, bierz pół, bierz 5 i twórz więcej
Wiemy, gdzie budżet poszedł, na pewno nie na grę, +1. Ale powiem wam, że albo to ja nie wiem, o co chodzi i oni robią dobrze, albo oni są p***nięci. W sensie, już nawet nie mówię o nich, ale z Concordem też od razu zaczęli robić jakieś statuetki i tak dalej, nie? W sensie jakieś posążki, serial, jakby... Dlaczego? Dlaczego oni od razu stwierdzają, no to się sprzeda, gracze kupią gówno, zarobimy na tym tyle, panie, mój drogi, zajebiste będzie.
A potem wychodzi jak wychodzi, okazuje się, że oni wszyscy w ogóle zrobili wszystko na sprzedaż po grze, a gra jest do dupy. Jakby... Kto tak robi? Kto tak robi? Nie przypominam sobie, ale może czegoś nie, możecie mi powiedzieć, żeby w innych latach, kiedy robili naprawdę dobre rzeczy, ktoś z góry założył, że sprzeda im się serial, że sprzedadzą im się itemy związane ze swoją grą i miał to już wszystko przed premierą przygotowane. Ja nie wiem, w jakim świecie oni żyją. Wydaje mi się, że oni mają tam kółko wzajemnej adoracji i myślą, że zrobili dobrą grę. Też mam takie wrażenie, że oni się po prostu głaszczą po głowach. Bo zajebiste, pięknie, żeś to zrobił. Nie, no to wiem, wiem. <laughs> Ja po prostu, ja nie rozumiem tego. To dla mnie to jest nielogiczne w ogóle. Bańka informacyjna, ale jak to jest... Dlaczego oni nie robią badań rynku? Dlaczego oni, firmy tak duże mają bańki informacyjne? To jest pojebane. Bo ty robisz dobry content? <laughs> Dziękuję. <laughs> 800 wyświetleń to możesz walnąć randomowym gameplayem, jak cię YouTube polubi. Z gameplayem to chyba niekoniecznie, ale to zależy, to zależy. Ja totalnie, ja rozumiem, że oni by chcieli stworzyć markę, taką, wiecie, sprzedającą się, typu Cyberpunk, Stalker i w ogóle, że tam wszystko do tego potem mogą już spieniężyć. Ale to trzeba najpierw zrobić dobry produkt główny, a nie szykować się od razu na wielki sukces, bo ludzie kupią wszystko. To jest tak, tak chore myślenie, że jakim cudem ludzie pracujący w takich dużych firmach myślą w taki sposób. To jest nielogiczne. Kto tam pracuje? Fake it till you make it. A zostawiliście subika na YouTubie? Zostawcie subika na YouTubie, będzie mi miło, tam mi niewiele brakuje do tysiaczka. Jak nie macie, to zapraszam. <laughs>
Twórco, bo nie wiem, jaka idea ci przyświeca, ale musisz w nią naprawdę mocno wierzyć, skoro wszyscy, którzy to oglądają, to zapewne znajomi i rodzina ludzi zaangażowanych w ten projekt. I może jakiś jeden fan uniwersum Unknown Nine, który po prostu ostatnie 40 lat spędził w Puszczy Białowieskiej, żyjąc wśród żubrów.
O! Powtórka z tego! Jak on miał? Jak on miał? Ten, co się też Golluma, patrz tam!
Który po prostu ostatnie 40 lat spędził w Puszczy Białowieskiej, żyjąc wśród żubrów, jako jeden z nich, ale odnaleźli go Indianie z Podlasia, przywrócili społeczeństwu i jakoś tak wyszło, że akurat to zainstalował jako pierwsze. I spodobało mu się, że pani na ekranie się rusza i skacze i ma klej na rękach do wspinaczki. Co to musi być za klej? I tak, drodzy Państwo, dotarliśmy do finału. Pierwsze miejsce w kategorii najbardziej spektakularnych porażek roku 2024. Miejsce nie do przebicia, zasługujące na puchar wypełniony ekskrementami goblina, potrójną nagrodę Darwina, nagrodę Albona,
Aha. Pierwsze miejsce. Myślisz, że to będzie Concord?
To jakiś nowy Spider-Woman? Jakby to był nowy Spider-Woman, to możliwe, że byłby nieco lepszy mimo wszystko. To musi być Concord, nie ma większego flopa w tym roku. No, też tak uważam, że nie ma. Ale zobaczymy, może czegoś nie znamy.
Czyli odwrotnego Nobla za najgłupszy pomysł roku i 16 tęczowych Oscarków za realizację otrzymuje fanfary Concord.
To chyba nie będzie Concord. A jednak.
Concord, moi państwo, jest naprawdę wyjątkowy.
Jednak.
Przede wszystkim jest to arcytwór postępowości, który postanowił wbić się na rynek w miejsce tak zwanych hero shooterów. To są takie gry, w których się biega i strzela, ale co istotne, dokonuje się tego za pomocą wybranej przez siebie postaci.
No ja mówię na teraz, Charlie.
Takich gier na rynku jest trochę, więc żeby rozepchać sobie miejsce w tym chaosie, należało naturalnie stworzyć nowe, ciekawe postacie. Postacie, które wzbudzą zainteresowanie graczy swoim wyglądem, bo od tego się zaczyna.
Jednak Concord. Nie myliliśmy się. Nie myliliśmy się. Jednak Concord wygrał.
Mówmy jak jest, ok? Jest jakaś część graczy, którzy wymiatają w co popadnie, są nastawieni na gameplay i ignorują estetyczne i stylistyczne wybory deweloperów. Ale większość ludzi, którzy kiedykolwiek w cokolwiek zrobili to, ponieważ pierwsza myśl, która przemknęła im przez głowę po zobaczeniu czegoś z gry, brzmiała: o, ciekawe, o, to fajnie wygląda.
Codziennie.
No nie są to jakieś oświecone prawdy wszechświata, których ogarnięcie wymaga otwarcia wszystkich czakr.
Nie.
Tak po prostu działa ludzki umysł, szczególnie w przypadku nastawionych na wzrokowość przedstawicieli płci męskiej, którzy, wyobraźcie sobie, stanowią większość graczy. Ta różnica w ostatnich latach nieco się zawęziła, ale wciąż jest to przeważająca większość.
Jezus Maria. Czemu to jest tak złe? Przecież to wygląda strasznie.
Będąc całkowicie świadomymi tych faktów, zarządcy Concorda postanowili zlecić swoim projektantom graficznym stworzenie nowych postaci.
No.
Praca twórcy na zlecenie daje pewne możliwości swobody poruszania w ramach myśli i możliwości artystycznych, ale zazwyczaj jest ograniczona odgórnymi przykazami, wedle których mamy się poruszać. I tutaj dochodzimy do meritum sprawy. Jakie przykazy wyznaczyli swoim grafikom kapitanowie tego projektu? Czy było to stworzenie jak najohydniejszych, irytujących, całkowicie odrzucających samą
No, też jestem ciekawa. Więc projekt postaci, sama broń w tej grze wygląda jak pistoleciki na wodę.
postaci, jak to tylko jest możliwe, by żadnemu graczowi nie przeszła przez głowę wcześniej wspomniana myśl o chęci zagrania w to, czy jest to wynik miksu współczesnych wyznaczników, toksycznej pozytywności, inkluzywności,
Mieszanka rolników, awatarów z Pandory i mieszkańców Nowego Jorku. Co?
różnorodności, walki z tak zwaną fatfobią, która to walka jest po prostu kolejnym sposobem na pogrążanie społeczeństwa w chorobach przedwczesnej śmierci i życiu jako sponsor koncernów farmaceutycznych.
Czemu?
Jakiekolwiek były te wyznaczniki, jedno jest pewne. Ich efekt odrzucił potencjalnych klientów na tyle, że Concord po 8 latach produkcji, wydanych rzekomo 400 milionów dolarów, no tutaj to jest kwestia pralni hajsu na pewno, padł po 2 tygodniach od
8 lat? Ej, to To jest co powiedział o czymś, o czym sami mówiliśmy, że większość gier 3A, tam 4A nawet było właśnie ten chyba Skull and Bones. Mówiliśmy, że to wygląda zajebiście podejrzanie, że tyle pieniędzy na to idzie.
Premiery. Serwery zabite dechami, klienci otrzymali zwrot gotówki, wszelkie dalsze prace nad produkcją permanentnie przerwane, a cała firma Firewalk Studios została zamknięta. Warto byłoby tutaj dodać, że o zatonięciu tego Titanica 2, który wypłynął z sitkiem zamiast dna i kapitanem wraz z całą załogą naćpanymi fentanylem, kopium i brooklyńscy dilerzy wiedzą czym jeszcze, zadecydowały nie tylko tęczowe decyzje stylistyczne, ale również wiele innych błędów, a jednym z najistotniejszych model biznesowy tego cuda.
Oj tak.
Concord żądał od graczy $40 przed wstępem do swojej tubisiowej krainy, podczas gdy jego najwięksi konkurenci Overwatch, Valorant i Destiny oferują rozpoczęcie i przetestowanie rozgrywki za darmo.
Tupisiowej.
Brawa, ukłony, kurtyna.
No. To jest to też mówiłam właśnie, że Marvel Rivals też jest za darmo. I to było też to, co się przyczyniło do tego, że ludzie spróbowali grać w tą grę. W sensie spróbowali, chcieli zobaczyć, co to jest, bo było za darmo. Jakby było płatne, myślę, że nie miałoby to takiego sukcesu. Ale ze względu na to, że właśnie było za darmo i jeszcze jest to dobrze zrobiona gra, to się po prostu sprzedało. My się śmiejemy, że wydali chujową grę, a ci, co ją robili, śmieją się, że udało się wyprać. No, w sensie nie mamy na to dowodów, możemy sobie tylko tak gdybać i sobie wymyślać, wiecie, o co chodzi. Ale no, to jest w chuj podejrzane, że tyle pieniędzy na to idzie i powstaje coś takiego. To jest dziwne. To jest po prostu dziwne.
Cóż to był za rok? Bajeczny, pełen urojeń, kolorofonowych jednorożców wśród fal obłędu pędzących na przekór wszelkiemu rozsądkowi, logice, giełdowym wskaźnikom, społecznym niepokojom.
W niektórych przypadkach to wygląda bardzo dziwnie.
Jakież cuda czekają nas w kolejnym roku. Jednego możecie być pewni, dopóki będę wegetował pośród tego psychiatryka zwanego ludzkim społeczeństwem, będę
O, ja nie chcę wiedzieć. Ale w sumie na 2025 na razie nic takiego złego się w sumie nie zapowiada tak naprawdę. W sensie, no, TGA było słabe. Nie pamiętam, jakie były poprzednie, więc nie mogę porównać. Ale no, nie było nic takiego mocno kontrowersyjnego, żebyśmy stwierdzili, że kolejne gówna wyjdą, nie? W sensie to tam ludzie się zesrali przy Wiedźminie, ale to... A Assassin miał być w poprzednim, ja to już wliczam w poprzedni rok. Wiesz, o co chodzi.
Żal byłoby i szkoda wielka przegapić takie brawurowe dania, więc by do tego nie doszło, walnij w dzwona, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, a jak ci się nie chce, to zostaw cokolwiek innego po sobie na tym kanale, żeby pomóc głównemu kucharzowi, czyli
Oj tak. Ja daję lajka jak zwykle. Bardzo mi się podoba sposób przekazywania informacji konkretniej na temat. Chcecie też możecie dać lajka albo sobie zobaczyć inne filmiki, jak nie widzieliście.
Dziękujemy bardzo panu Wielkiej Odpowiedzi za odpowiedź na nasze pytanie, co było najgorszym gównem w zeszłym roku.